Zapraszam. Słuchajcie, zobaczcie, kogo dzisiaj goszczę. Sebastian z firmy Jawor-Parkiet. Witaj serdecznie.
Również Cię serdecznie witam. Zgadnijcie, dlaczego tu jestem.
Ja wiem, a wy? <laughs> Słuchajcie, miłość do drewna, zamiłowanie do artyzmu. To, co można zrobić z drewnem, to Sebastian mógłby godzinami nam o tym pewnie opowiadać. <laughs> Natomiast ja chciałam się pochwalić, bo jesteśmy w mojej pracowni, gdzie właśnie drewno z Jawor-Parkiet było użyte, jest użyte i cały czas nam służy, zachwyca klientów, a mnie cały czas cieszy. Także bardzo dziękuję za wszystkie porady techniczne, bo na Sebastiana zawsze można liczyć, także fajnie, dzięki.
Małgosiu, ja Ci też bardzo dziękuję, że możemy w Twojej pracowni oglądać takie fajne dzieło. Oczywiście wykonane w też sposób naprawdę idealny, to, to jest Twoja zasługa, ja tutaj nie będę jej chwalił, słuchajcie, bo ona samo przez się wszystko mówi.
Tak.
E, także wreszcie mogę zobaczyć, e, jak to pięknie wygląda, bo trochę się nie widzieliśmy.
E, chciałam Wam powiedzieć i Tobie, że często moi klienci pytają, dlaczego ja położyłam, zdecydowałam się na drewno w pomieszczeniu takim publicznym, gdzie przychodzą ludzie z ulicy, nie zmieniają obuwia i jest narażone na różnego rodzaju e, jakieś e, środki zewnętrzne. I słuchajcie, nie żałuję i absolutnie jestem przekonana, że jeszcze raz bym to zrobiła, dlatego że dzisiejsza technologia naprawdę obróbki drewna, takiego konserwowania jest bardzo zaawansowana, tak?
Tak, to się zgadza.
Mamy, możemy cyklinować, możemy jakieś plamy wybiórczo, tak? Yy, więcej możesz nam o tym powiedzieć dokładnie.
No możecie właściwie zrobić wszystko z podłogą drewnianą, co więcej, e, pewne elementy, które potem nawet nawierzchniowe są widoczne e, gdzieś tam, e, słuchajcie, wydaje mi się, że nadają charakteru danemu pomieszczeniu i nie bójcie się tego, nie, nie szukajcie produktów bardzo idealnych. Podłoga drewniana to jest produkt naturalny, szukajmy tej natury, to tak naprawdę jest niewiele wokół nas.
Tak. Dokładnie. Także zapraszam, możemy sobie jeszcze usiąść, porozmawiać, natomiast e, uwielbiamy to robić i godzinami Sebastian naprawdę potrafi pięknie mówić o tym, co można e, i jak można e, obchodzić się z drewnem.
Dziękuję.
I myślę, że w następnych, na następnych spotkaniach na pewno to zrobimy lub opowiem Wam, lub pokażę coś więcej. Także na dzisiaj bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Jak zwykle miło Cię gościć. Dzięki serdeczne.
Dziękuję serdecznie.